Dobry wieczór, kochani, cześć, jestem Marcel. Wracam z Zambii o piętnaście po e, siódmej. Bo teraz, bo teraz poszło, teraz jest jakiś problem. Kogoś tam noga boli, złam, złam nogę, noga boli. Ma kon-, ktoś ma kontuzję. Nie możemy włączyć e, mojego ulubionego radia z Belgii. I to nie będzie już, nie, nie będzie, nie obędzie. Ech. Kończy się kontuzja, jak Neymar będzie miał urodziny, trzydzieste pierwsze urodziny i, i Leon Goretzka będzie miał dwudzieste ósme urodziny i Çalhanoglu będzie miał ileś tam urodzin. dwudziestą dziewiątą urodzinę lub trzydziestą urodzinę. Na końcu jeszcze Kiwior i Eriksen. I Gianluigi Donnarumma. A jeszcze długo będziemy jechać do Jeleniej Góry, gdzie ja będę włączał Radio Z. Jak byliśmy w Polsce na Boże Narodzenie, to w Jeleniej Górze jeszcze nie włączyliśmy Złote Przeboje, to bardzo i fajnie. To na szczęście gra rad-, na szczęście grało Radio S K i Radio Z. Ale w Lublinie słuchaliśmy też, w, w Kraśniku też słuchaliśmy Radio Z. I u Messiego w Jeleniej Górze. A teraz przedstawiamy yy, kluby, yy, składy piłkarskie bez zmian. Koniecznie. Niedługo będziemy tak tam wyjazdy. Przyszłem i ja powiedziałem w łazience, że mam, że, że mam słuchać całe, że muszę, ja będę cały czas, ja, całą piosenki, które śpiewa z, Ma-, z Michaela, to jest Michael Patrick Kelly. Się nazywa ten piosenkarz z Irlandii. On jest w-, urodzony w Dublinie. Ma czterdzieści pięć lat. Jeszcze, jeszcze pięć, pięć lat wyżej będzie miał prawie, że pięćdziesiąt. To prawie. Prawie do pięćdziesiątki. No.
Skończyłem Zambię i umiałem też kościół Adwentystów Dnia Siódmego. Też. Skończyłem podróże, wracałem i będziemy już poważno wszystkim to należy, czy to... To nie, tam to wszystko, to wszystko smutne. Do wiadomości, to coś tam. Dajemy lajka, subskrybujcie kanał na dwadzieścia subskrybentów, a ten tyle, ja się z wami żegnam. Do usłyszenia, cześć i nara siema, a komentarze będą włączone.